Mija osiemnaście lat od premiery filmu Harry Potter i Kamień Filozoficzny. I w ramach tego, no może nie okrągłego jubileuszu postanowiliśmy spotkać się i obejrzeć ten film. Aquaman się tak samo zaczyna.
Z wężem?
Nie, tylko z rybami. Jeszcze raz, po tylu latach.
Dlaczego wszyscy brzmią jak z Akademii Pana Kleksa, taka...
I sprawdzić, czy to, co pamiętamy, to, co sobie jakoś w głowie ubzduraliśmy, jest faktycznie czymś, co zastaniemy. Zobaczcie, czy tak jest.
Historia z moim jakimś takim związkiem z Harrym Potterem, jakkolwiek by to nie brzmiało, jest dość zawiła, bo oczywiście wszystko zaczęło się w tamtym czasie od książek. Ja bardzo nie lubiłem czytać książek w tym wieku. I kiedyś na święta pod choinkę dostałem właśnie pierwszą część Harry'ego Pottera. No i Kamień filozoficzny postanowiłem sobie, wykazałem odrobinę rozsądku jako, jako dziecko, że no dobra, skoro już dostałem tę książkę, to będę czytał jeden rozdział każdego wieczora, żeby się z tym zapoznać. No i przeczytałem pierwszego wieczora jeden rozdział, drugiego wieczora drugi rozdział i potem trzeciego wieczora chyba trzy.
Profesor McGonagall?
To jest kot, debilu.
Co za koleś, niby czarodziej, a taki kretyn.
No, a trochę, trochę Grety, no, dziadział. Nie lubię rozpoczynać historii, kiedy wiem, że jeszcze nie ma swojego końca. I na manię Harry'ego Pottera załapałem się bardzo późno, bo zacząłem to czytać, kiedy wychodził właśnie siódmy tom. I postanowiłem, że dobra, sprawdzimy, z czym to się je. I faktycznie w domu mieliśmy wszystkie książki, dlatego że moja mama była wielką fanką Harry'ego Pottera i przeczytałem jedną za drugą. Niektóre z nich, w tym właśnie Kamień Filozoficzny, przeczytałem w jeden dzień. A książka jest bardzo strawna, bardzo łatwo, łatwo ją przeczytać, połknąć ją rzeczywiście w kilka godzin. Więc filmy oglądałem też adekwatnie późno, dlatego że najpierw przeczytałem wszystko, a później oglądaliśmy wszystkie filmy po kolei. I moje doświadczenie z filmem było już wtedy, pamiętam, to było dość późno, właśnie dość przykre. To znaczy film nie podobał mi się.
Tylko jeden. A nie dostaniesz jedzenia przez tydzień.
Ale patrz, kiedyś to można było dzieciom grozić tym, że przez tydzień nie dostanie jedzenia, a dzisiaj to nic.
Mm.
Nawet klapsa nie sprzedasz.
Dlatego to się nazywa y, fantasy?
A, okej.
Prawda jest chyba taka, że właściwie trochę dorastałem z serią książek o Harrym Potterze. Mimo tego, że już wcześniej czytałem książki, to jakoś ta seria bardzo do mnie trafiła. Przy tym moja mama też była wielką i jest wielką fanką tej serii, więc jakoś tak naturalnie z każdą kolejną książką sięgałem po dalsze losy przygód Harry'ego. No i siłą rzeczy w momencie, kiedy powiedziano, że pojawi się film, no to czekałem. Jak dziś pamiętam, jak ze znajomymi wybraliśmy się na część pierwszą do kina. Pamiętam, Wiele scen i pamiętam je troszeczkę przez pryzmat takich różowych okularów i mimo tego, że gdzieś tam mimochodem w telewizji moja mama oglądała te filmy i ja coś tam słyszałem, coś widziałem gdzieś przy okazji przechodząc przez salon, to nie zwracałem na to jakiejś większej uwagi i dopiero dzisiejszy seans zweryfikował, że no ten film się mocno zestarzał.
W podręczniku, w podręcznikach do magii miałeś coś takiego, jak dorobić komuś ogon świni i tam jest...
Nie, jest oso- osobny rozdział Prank Magic.
Psikusy, no.
<laughs> No.
Najlepsze psikusy dla dorosłych dzieci i młodzieży.
Harry, to jest profesor Quirrell. Będzie cię uczył obrony przed czarną magią. W Hogwarcie.
O, cieszę się.
Ściągnij ten turban, to się przekonamy, czy go widać.
Tak w zasadzie, ja od początku wiedziałem, że coś jest nie tak z jego turbanem.
Jak, jak się jąka, to zły.
<laughs>
Jeszcze Brytyjczyk.
Ten film jest...
Pamiętam, że wtedy mając te jedenaście lat, to raczej nie czepiałem się jakichś problemów, które mógłby mieć ten film, zresztą ja ich raczej wtedy nie widziałem. Jedenastolatek był zachwycony tym, że może zobaczyć świat z książki na dużym ekranie, że są fajne postacie, że się dzieje magia, no i że w końcu widzę właśnie tę historię, którą bardzo, ale to bardzo polubiłem w wydaniu tekstowym. Także wtedy byłem zachwycony. Pamiętam, byłem nawet na premierze kinowej, na, oczywiście w środku nocy, chyba o dwunastej był ten, ten film puszczany. I pamiętam ten moment strasznego oczekiwania na film, kiedy puszczane były w telewizji reklamy. O, to byłem super nakręcony na to. No i też dostałem wtedy, w tym, w tym wieku jedenastu lat, dostałem to, czego chciałem i byłem zachwycony.
Voldemort?
I teraz mówisz Voldemort, Voldemort, Voldemort. I
Taki, musisz to powiedzieć do lustra i on się pojawia za tobą.
Taki nie istnieje, nie?
Co ci mówiliśmy?
Bo się oka- on się teraz szczaja, że tu się nic takiego nie wydarzyło, nie ma tam Hagrida, nic.
<laughs> Tak. Ale...
Po co ja kupiłem sowę?
Ale ten film jest tak w ogóle skrócony, przecież był cały wątek, że po zakupach on jeszcze wracał do domu i tak dalej. I go chyba w ogóle wujostwo odwoziło na ten dworzec.
No tak.
Jest to film, który bierze książkę, która tak naprawdę jest preludium, gdyż ona jest bardzo krótka w porównaniu do późniejszych części, a więc właściwie cała książka jest formą sympatycznej ekspozycji magicznego świata, albo naszego świata tylko w magicznym wymiarze. Właśnie problem z tą pierwszą częścią, a z książką też jest to, że jest taka... Czujesz, że tam nie ma za bardzo fabuły w jedynce, tylko jest taka ekspozycja długa.
Mm.
Są domy, jest Hogwart, jest bank.
No. Film nie ma czasu nawet pociągnąć wszystkich wątków z książki, których nie było aż tak dużo jeszcze, i zamienia się on w pewien kalejdoskop różnych magicznych scen. I chyba nie byłoby to słabe, gdyby nie to, że bardzo irytuje mnie w tym pierwszym filmie gra aktorska młodych aktorów. Zdecydowanie ta topowa trójka, tutaj można zastanowić się, czy Harry, Ron i Hermiona zostali wtedy dobrze dobrani, bo prezentują bardzo jednowymiarowy typ gry aktorskiej, a więc Harry ma ciągle te same miny, Ron ma dosłownie jedną posraną, skrzywioną minę, a Hermiona stara się być bardzo dramatyczna, ale widać, że jest taka napuszona, napompowana, co ogólnie przy tej aktorce zdarza się jej do, aż do dzisiaj.
Solki wszystkich smaków? Dokładnie wszystkich. Jest mięta i czekolada.
Rudy szczur ci się dusi.
Ten, kto złamie zakaz późnej starości, nie dożyje.
Złamie zakaz.
Dziękuję.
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 To jest jak na wiecu politycznym. Dziękuję.
Dziękuję. W sumie prawda jest taka, że gdy go oglądałem po raz pierwszy, miałem w głowie te wszystkie informacje z książki, więc idealnie uzupełniały one te luki, te wszystkie dziury fabularne i niedoszacowania, niedopowiedzenia, które film niestety posiada.
Umysł też dość tęgi i talent. O tak.
Dlaczego o innych tak nie gadałeś? Ty czapko.
To jest dziwne, ale oglądając to teraz mam wrażenie, że samej magii jest tutaj niewiele. Jasne, McGonagall zmienia się kilka razy w kota, Hagrid podpala ognisko i doprawia ogon kuzynowi Harry'ego. No i generalnie tam kilka losowych czarów i to zazwyczaj używanych przeciwko innym uczniom. Gryffindor, tak? dwieście punktów, szybko.
O, o Gryffindor.
Ale...
Tysiąc!
Ale... To,
Dajcie im puchar domów teraz!
że on, ale że Dumbledore, wiesz, siedzi, leży na kozetce i, i rozmawiają o jego problemach, że po prostu w każdej chwili czuję się, jakbym chciał dać sto punktów dla Gryffindor.
Kojarzycie taki polski serial Wow?
Tak, tam był taki, taki był takie dziwne latające gówno.
Nie?
Są rzeczy, które w nim nie grają. Kiedy zobaczymy na aktorów młodych, no to widzimy, że nie do końca są chyba tak zdolni, jak to zapamiętaliśmy. To, to ich aktorstwo się z czasem bardzo dobrze rozwinęło, bo Radcliffe'a bardzo, ale to bardzo lubię w jego rolach dzisiejszych. Zresztą po prostu nie gra w ogromnych blockbusterach, ale dobiera filmy, które są trochę zakręcone, coś jak Swiss Army Man chociażby. Ale wtedy no to, to nie było to. I jak się dzisiaj to ogląda, to bardziej wygrywa w tym wszystkim sentyment, a nie, nie, to nie jest to, że film się sam broni.
Zdaje się, że jeszcze jedno pióro by się przydało.
Ten one-liner.
Jakie gówno, gówno, gówno.
Nic dziwnego, że nikt jej nie znosi. Chyba to słyszała.
Dlaczego on mnie nie lubi? Tak nim pogardzałam, on mnie nie lubi. <laughs>
Powiedziałem, że ma brudny nos i jest biedny de facto, więc...
I <laughs> olewałam go i traktowałam lepiej Harry'ego, a on mnie tak traktuje. <laughs> Ci mężczyźni. <laughs>
Kto mnie tak napisał?
Myślę, że kadra starszych aktorów jest dobrana dobrze, czyli nauczyciele. Snape, McGonagall, śmialiśmy się z niej, ale naprawdę jest bardzo dobrą aktorką.
Ktoś tu dawno nie dostał punktów.
Właśnie tu jest taki ciekawy aspekt, że ten pierwszy film jest na tyle nijaki, że ja w pamięci miałem kilka scen, przyniosłem sobie z drugiego filmu. I tak naprawdę nawet tej szkoły w pierwszej części nie ma zbyt dużo, ale jeśli powiedzieć o czymś bardzo przyjemnym, to właśnie ta gra aktorska starszego pokolenia, czyli aktorów już z doświadczeniem. Hagrid jest w porządku, chociaż jest to aktor też bardzo charakterystyczny, który jak widzę filmy z lat osiemdziesiątych, on dokładnie gra tak samo, on miał nawet e, scenkę w Czarnej Żmii i on był dokładnie tą samą postacią, więc też jest aktorem charakterystycznym. Jakie gówno.
Shrek to ty?
Snape też pomaga swoim, wrzuca kadawry na lewo i prawo w, w trakcie meczu.
O Boże. No, nie jest to jeszcze ta pełnia energii, jaką Harry Potter ma w dalszych częściach. Zanim do tego dotrzemy, to mamy jeszcze właśnie do przebrnięcia przez te i kolejne części, a problemem tej jest chyba po prostu za dużo ekspozycji.
Gdy wszyscy biegali po lochach, poszedł na trzecie piętro, by mi odciąć drogę.
Mówią na mnie Quirrell, choć naprawdę nazywam się Ekspozycjusz.
No, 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 on jest taki.
W jaki sposób trzeba było przedstawić ten świat dla osób, które dopiero co w niego wejdą, bo wiadomo, po film sięgnie więcej osób niż po książkę, to też trzeba było masę informacji upchać w to i tak wydaje mi się, że dłużące się trochę dziełko. I okej, mamy trochę Hogwartu, nie mamy go za dużo, mamy przepięknie zrealizowany pociąg, który pamiętam, że bardzo chciałem mieć z Lego. E, mamy faktycznie jakiś taki magiczny świat, ale z perspektywy dzisiejszej niestety ten świat się troszeczkę sypie pod naporem, no niestety, upływu czasu i tego, jak film się zdezaktualizował. Czary, magia, tradycje chrześcijańskie.
Religia. <laughs> Religia, która nie znosi czarodziejów.
To znalazłem w dziale ksiąg zakazanych. Jeszcze ciepła znaczy, że jakiś uczeń nie śpi.
Wygląda na to, że książki zaczęły używać narzędzi. <laughs> Jesteśmy zgubieni.
No, <laughs> taki zły, zły ten e, ciąg myślowy go poprowadził nie w tym kierunku, co trzeba i wniosek jest nie ten. Nie jestem fanem roli Ruperta Grinta, czyli Rona. Jakoś tak, no nie wiem, trochę na doczepkę, ale to może perspektywa tego, że z czasem te lata po zapoznaniu się w ogóle nawet z oryginałem książkowym, Ron był w książkach bardziej akceptowalny, a w filmach jest, no jest na doczepkę po prostu i za nim nie przepadam.
O, to rtęć! Skosztujcie!
Ktoś, ktoś przewrócił termometr w lesie, no.
Jest świetna! Gigantyczny czarodziejski termometr.
<laughs>
Nie gniewaj się, ale muszę to zrobić. Petrificus totalus.
Przykro mi, Neville, ale musiałam to zrobić. Rzucić na ciebie najbardziej przerażający czar. <laughs> Będziesz <laughs> zamknięty w swoim ciele aż do rana.
Nie, po prostu wiesz, takie ujęcie na to dormitorium z zewnątrz, rozbłysk zielonego światła i Neville'a już nie ma przez kolejne części.
Tak. Tak, wy, wybacz Neville, no. A jeszcze taka sytuacja, że jako, że nikt go nie lubi, to rano każdy przez niego przestępuje, więc nikt nie zwraca uwagi na niego, nie?
Harry Potterze, musisz uciekać.
I kolejny z kochanków Hagrida.
Pół człowiek, pół, pół centaur, w dwóch trzecich jest człowiekiem.
I tak jak e, uważam, że tak w książkach zaczyna się ten taki bardziej poważny etap od trzeciej książki, czyli od Więźnia Azkabanu, to chyba nasza ogólna opinia jest też taka, że właśnie od Więźnia Azkabanu te filmy nabierają innej jakości, ale tam się masa rzeczy pozmieniała, więc to też z tego trochę wynika.
Czwarte miejsce Gryffindor.
Ha! osiem miliardów punktów.
Film od samego zarania był, miał swoje problemy, natomiast dzisiaj te problemy są jeszcze większe, dlatego że jeśli komuś kiedyś mógł się podobać jakiś efekt specjalny, na przykład troll, chociaż nie wierzę, żeby kiedykolwiek on mógł się komuś podobać, czy Cerber, tak dzisiaj tym bardziej jest to śmieszne. Jak połączymy jeszcze te sceny właśnie z bardzo słabą grą aktorską głównych bohaterów, którzy zdecydowanie z czasem stali się lepsi, szczególnie Radcliffe. Chyba od trzeciej części był ten taki moment przełomu, że wszystko stało się znacznie lepsze. No tak, no nie spina się to, nie spina się to. <laughs> Harry Potter zabił swego pierwszego człowieka w wieku jedenastu lat.
Człowieka.
Tata?
Nie martw się, Harry, jesteśmy w miejscu, gdzie agonia jest codziennością.
Ciesz się, póki możesz.
Po drugiej stronie lustra czeka cię tylko cierpienie.
<laughs> A czarodzieje skończą w piekle, bo katolicy mają rację.
Mają rację.
<laughs>